Dobra, jedziemy. <clears throat> Orka. Tak jak widzicie, ugór. A jak ugór, to znaczy, że nowy kawałek. Znaczy nowy kawałek. Ja jego kiedyś raz zaorałem, bo tu w takim dole jest. Ale to jeszcze pamiętam, pronarem go orałem, robiłem. To w takim dole jest. Bo tam daleko za tymi topolami to ja robiłem, a to jest za tymi topolami, za rowem, za drogą, to jest trzy kawałki. Tamten jeden kawałek tylko do tej pory robiłem. A teraz robię te trzy wszystkie, nie? Czy to nie jest moje, to tylko tak zwana dzierżawa, to nawet nie dzierżawa, tak wiecie, na słowo. Na słowo to robię, nie? Ale robię, no. Zawsze jakiś hektar 3, 4, nie, 3,5 hektara to jakieś jest. To 3,5 hektara. Ja tu kiedyś zaorałem wzdłuż, teraz orze tak mi będzie lepiej obrotowym orać. Także orze teraz tak i bardzo te lepiej, tak jak widzicie. Zarośnięte wszystko. Ciężko się orze, dlatego orze dziesiątką. Wolniej trochę. I tak to zostawię do zimy i po zimie. A po zimie tu będzie... Nie wiem jeszcze, co tu będzie. Tutaj to dziki zjedzą, kurwa, kukurydzę jakby była. Ale myślę... Jakiś owies, nie? Ale tu trzeba wapna będzie dać. Tu trzeba będzie dać wapna, zaraz wam pokażę. Zaraz wam pokażę. Tu ładna ziemia w dole, bo tu czarna taka lepiąca się ziemia. Ale na górze za to pioch. Widzicie, jak to lepie? Nie wiem, dziwne, że to się orze jakoś, kurwa, w miarę. Ale się orze, nie? Orze 7 na godzinę, no. Coś koło 7 na godzinę. Tutaj bym mógł przyspieszyć, ale nie ma co się palić. Dla ciebie. Zresztą można tu przyspieszyć. O.
Tu takie coś się robi, nie? Trochę jestem przeziębiony, dzisiaj z domu wyszedłem dopiero, bo wczoraj to masakra jakaś była, przedwczoraj. O, tam widzicie za tymi drzewami, tam była kukurydza i tu jest droga. I jeszcze to za drogą będę orał. To jeszcze to za drogą będę orał. No widzicie, że takie trzy kawałki. Tu jakby tą drogę wyorać, to by było luks. I tamten rów zasypać. <laughs> Nie, tam na tym rowie będę musiał przepust robić, bo na ten kawałek to muszę naokoło jechać. Także przepust zrobię, kawałek rury wstawię, zasypię piochem już. No, a tutaj, tak jak widzicie, tutaj też na środku pola, o tam wierzba rośnie, tu jakaś kiedyś studnia była tam. Wierzba, studnia, jakieś okrzaki jeszcze rosną. O, co kurwa nie obróciło? W kurwę jebane. Ja zagadałem się, a tu pług nie obrócony. Ło, panie, co ty robisz? Do tyłu, kurwa. O, teraz łogiń. Dobra, jadziem. Dla ciebie, dla ciebie. O, jakiś kamień. Jakoś to się zaorze, nie? Mogłem tu popryskać, ale nie wiedziałem, że ja to będę robił. To mogłem tu popryskać jakimś Roundupem. Ale perzu tu nie ma. Tam w dole gorzej, bardziej perz. Tu kiedyś była łąka, pamiętam, i kiedyś kosiliśmy tą łąkę. Ale została wyorana na pole. I nie wiem, może łąkę posiać. Dobra, zwolnij. Dla ciebie, dla ciebie, dla ciebie, dla ciebie. O! O Jezu. Ale będzie nagranie zajebiste. Telepotanie się samo, kurwa. To telepotanie.
Tak wolniutko trzeba, bo kurwa nierówno. To nierówno. Jak czort. Jak czort nierówno. No, a tego, mam informację dla was taką, że jakby ktoś chciał, mam parę krów do sprzedania, mamek. Mam parę krów do sprzedania. Chcę sprzedać, ponieważ pierwsza sprawa. Pierwsza sprawa jest taka, że nie mam za dużo paszy. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa. Chcę się ograniczyć do tych mamek, ponieważ nie mam pastwisk do wypasania ich, nie? To jest druga sprawa. Trzecia sprawa jest taka, żebym chciał przejść, nie wiem, na jałówki mięsne czy na byki. To jeszcze jest kwestia do przemyślenia, nie? To była trzecia sprawa. Czwarta sprawa jest taka, że po prostu, no po prostu, nie? <laughs> Nie ma czwartej sprawy. Także jakbyście byli zainteresowani, to dawajcie znać, możemy się dogadać. Niektóre tam są cielne, to też mogę sprzedać. Niektóre czyste limuzy, niektóre jakieś mieszańce. Także do wyboru, do koloru. Możemy się zawsze dogadać. Czy za krowę jakąś jałówkę, czy byka, czy dwie jałówki jakieś młode, czy dwa byki jakieś młode. Wiecie, to ze mną to można się dogadać. Taka sytuacja, nie? No, dlatego wam mówię, jak jest, bo najgorzej mówię z tymi pastwiskami. Jakbym miał pastwiska gdzieś blisko domu, to bym wypasał, a teraz już od długiego czasu krowy są na sianie, a ja już tego siana nie miałem dużo, już kupywałem dawno siano. Dlatego mi to się w ogóle nie opłaca, nie wiem, czy w ogóle zejść z tych krów. Nie mam pojęcia, już ja zgłupiałem, powiem wam, to zgłupiałem. Co by to trzymać, żeby się opłacało. Wiem, ja nie marudzę, ale coś trzeba trzymać, bo obora, stodoła, następna obora jest, także nie wiem, kurwa, ślimaki. <laughs> Ślimaki rozmnażać. Rozmnażać, nie rozmrażać. Rozmnażać to można z Biedronki ślimaki sobie kupić.
No. Te susze to teraz mówię, najgorzej z tą paszą dla tych krów. O, zaczyna się telepka. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. A może tu nie będzie na tym przejeździe? Nie, będzie. Łop, a nie będzie. Łubudu, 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 łopsa. O, i się zajebało. Dobra, stój, Wasyl, do góry podnieś. Bo się zatkało się. Dla ciebie, dla ciebie, dla ciebie, kochana. Dobra. Kurwa, najgorzej to będzie poprzeczniaka zrobić. Ja pierdolę. Dla ciebie, kochana i moja miła. Oj Boże. No. Także wiecie, o co chodzi. Także zgłaszajcie się, z chęcią sprzedam. Cena do uzgodnienia. Wszystkich bym nie sprzedał, no bym zostawił jakieś, no chociaż, nie no, z 5 sztuk bym tylko zostawił mamy. A resztę bym trzymał byki albo jałówki, nie wiem, zobaczę. A resztę bym z chęcią sprzedał. Dla ciebie, dla ciebie, kochana. Zobacz, to się nagrywa w ogóle. Dobra, nagrywa 11 minut. Dobra, 11 minut ja będę kończył. Co ja tu będę gadał? To co ja będę gadał? Orka orką, krowy krowami, marudzenie marudzeniem, ale za robotę trzeba się wziąć. To za robotę trzeba się wziąć. Dobra, ja będę kończył. Trzymajcie się, cześć! Na razie wam.